Polska Mówi przedstawia dziś panią Bogusławę Witer. Dzień dobry, witamy serdecznie. Pani jest ekspertką firmy Derm Service. No jak Derm Service, to rozmawiamy oczywiście o skórze.
O skórze. <laughs>
Właściwie wszystkim się wydaje, że wszystko wiedzą o tym, jak należy dbać o skórę, jak się należy posługiwać różnymi kosmetykami, w jaki sposób używać ich. A okazuje się, jak siadam z takim fachowcem jak pani do rozmowy, to okazuje się, że niczego nie wiem poprawnie, że wszystko jest nie tak.
No aż tak źle to nie jest, ale myślę, że jeżeli mówimy o skórze, to zacznijmy od tego, co jest dla niej najważniejsze, czyli od oczyszczania.
Oczyszczanie, od razu widzę taką szczoteczkę specjalną, czyli od oczyszczania zaczynamy.
Zaczynamy od oczyszczania i może zacznijmy od tego, że nie należy bać się wody. Dlatego, że jeszcze 20 lat temu była taka moda, że tylko mleczka, tylko toniki, tylko aby nie woda.
Aby nie woda.
I to był błąd, który niestety doprowadził do wielu, raz, że do przyspieszonego starzenia się skóry, do wielu chorób skóry. Przecież nie myjąc wody, nie myjąc skóry, stwarzamy wszystkim bakteriom, które są na naszej skórze, ale niektóre są saprofityczne. One powinny być ważne, żeby była zachowana równowaga, żeby nie była nadmierna kolonizacja tych bakterii, bo skórze one są bardzo potrzebne, ale tak jak wszędzie, w życiu i w skórze potrzebny jest umiar, czyli nie bójmy się wody, używajmy do mycia twarzy bardzo delikatnych substancji myjących, które nie zawierają detergentów, czyli tych naszych ukochanych SLS, które są używane absolutnie do wszystkiego, do mycia karoserii samochodowych, do mycia smarów.
I wreszcie do naszej twarzy.
I wreszcie do naszej twarzy, bo są to substancje bardzo, bardzo tanie i bardzo lubiane przez przemysł kosmetyczny. Kolejna rzecz to demakijaż. I tu chciałabym poruszyć problem płynów micelarnych. Dlatego, że bardzo modnych i rzeczywiście one są fantastyczne.
Tak modnych ostatnio.
Doskonale oczyszczają. Może powiedzmy sobie, co to są te płyny micelarne, co to są te micele.
Właśnie nazwa jest tajemnicza bardzo.
<clears throat> Nazwa tajemnicza to są bardzo, bardzo ciekawe, niesłychanie ciekawe cząsteczki, które mają zdolność pochłaniania zarówno substancji rozpuszczalnych w wodzie, jak i w tłuszczach. I doskonale usuwają tłuszcze, makijaż, brud, pot, Ale wszelkie zanieczyszczenia skóry, ale mają również zdolność bardzo głębokiej penetracji.
Wszelkie zanieczyszczenia.
I to jest dobre i złe, bo usuwając substancje tłuszczowe, również pochłaniają te dobre lipidy naskórka.
Czyli niszczą właściwie skórę.
Niszczą skórę, to znaczy może też tak nie do końca, bo to tak jak w medycynie, nic <laughs> nie jest takie na pewno i na 100%.
Na pewno.
Po prostu płyny micelarne należy ze skóry zmyć. Niech one zrobią to, co do nich należy, niech doskonale oczyszczą, bo czasami makijaż jest bardzo trudny do oczyszczenia, zwłaszcza ten profesjonalny. Bardzo jest trudny do usunięcia i z tym sobie płyny micelarne rzeczywiście radzą w sposób fantastyczny, ale nie pozwólmy im na dalszą działalność, na dalszą aktywność. Niech one po prostu zrobią to, co do nich należy, a następnie należy usunąć te cząsteczki ze skóry, żeby w przeciwnym wypadku one będą dalej penetrowały i zabierały skórze substancje, które naskórkowi są bardzo potrzebne. I wtedy dochodzi do rozszczelnienia naskórka. On nie spełnia wtedy swoich funkcji barierowych.
A czym to zmywać?
<clears throat> Wodą, oczywiście, zmywamy wodą.
Właśnie wodą?
Ja wiem, że na wszystkich płynach, na wszystkich opakowaniach producenci piszą nie zmywać, zostawiamy, ale przez ostrożność sugeruję i o tym świadczą najnowsze badania, żeby jednak te płyny usuwać. Oczywiście, jeżeli to są sytuacje sporadyczne, jeżeli od czasu do czasu zostawimy ten płyn, to się nic nie stanie, ale jeżeli przez kilka lat zmywamy naszą skórę tylko i wyłącznie płynem miceralnym, no to tam będą się działy rzeczywiście bardzo niekorzystne zjawiska dla naszej skóry. Przede wszystkim zostanie ona bardzo odwodniona. Dlatego, że rozszczelniony naskórek spowoduje to, że woda nam przez ten naskórek ucieknie, tak zwana transepidermalna ucieczka wody. Natomiast do środka dostaną się wszystkie patogeny, wszystkie zanieczyszczenia, to co mamy na naszych na przykład samochodach, to wszystko dostanie się do środka.
Do środka.
<clears throat> Czyli nie bójmy się wody, korzystajmy z niej
W normalny sposób, prawda?
W normalny sposób, zawsze wtedy, kiedy zachodzi taka potrzeba.
Potrzeba.
Płyny micelarne tak, mleczka do oczyszczania tak, ale zmywajmy je. Używajmy tak zwanych toników medycznych, które dodatkowo skórę stonizują, nawilżą.
To są specjalne jakieś te toniki medyczne?
To są specjalne toniki medyczne, można je kupić w aptekach. Świetne są też takie szczoteczki do oczyszczania skóry.
No właśnie, mamy tutaj taką szczoteczkę. Na czym jej fantastyczność działania polega?
W tej szczoteczce się zakochałam, bo to jest szczoteczka, którą wyprodukowała duńska firma Beauté Pacifique. Ona ma niezwykle delikatne włókna. Zresztą z tych włókien produkowany jest sprzęt, który sobie lata w kosmos, dlatego że one są antyadhezyjne, czyli odpychają bakterie, grzyby, pleśnie. Nic na nich nic tu nie zostanie.
Czyli nic tu się nie zalęgnie.
Poza tym nie uszkadzają bariery naskórkowej. Mało tego, można ją stosować myjąc twarz i na sucho. Pobudzają mikrokrążenie. Jak jest pobudzone mikrokrążenie, to komórki skóry są lepiej odżywione, dotlenione. Skóra jest w pierwszej fazie, może być taka lekko zarumieniona, pobudzona, ale to jest bardzo dobrze. Wiele, wiele osób twierdzi, że skóra po tych zabiegach jest tak odmłodzona, jak po tak zwanym wampirzym liftingu, <laughs> czyli tym osoczu bogatopłytkowym. Może aż tak bardzo to nie jest, ale na pewno to skórze pomoże.
Bogatopłytkowym, tak.
Natomiast tak, nie ma rzeczy, to już nie te czasy, że wszystko jest dla wszystkich, dlatego że pielęgnacja skóry jest bardzo indywidualna. Tak jak jest leczenie na miarę, pielęgnacja na miarę, żadnej szczoteczki nie można używać, gdy skóra jest w stanie zapalnym, gdy są zmiany ropne, ale na przykład przy zmianach zaskórnikowych to jest fantastyczna, fantastyczna sprawa. Poza tym stosujemy ona jest tak delikatna, że można nawet stosować na powiekę, żeby też pobudzić mikrokrążenie, a tu skóra jest bardzo delikatna, bardzo cieniutka, najcieńsza skóra, jaką gdziekolwiek mamy. Zmarszczki tutaj pojawiają się bardzo, bardzo, bardzo szybko, więc naprawdę szczoteczka jest fantastyczna.
A gdy już jesteśmy, przepraszam, przy szczoteczkach, to właściwie w każdej drogerii jest kilkanaście rodzajów tych szczoteczek. I jak wybrać? Która jest ta dobra, a która jest ta nie najlepsza?
Przede wszystkim sprawdźmy, bo na pewno są takie szczoteczki do testowania. Sprawdźmy, jak te włókna się zachowują, z czego one są zrobione. Sprawdźmy na dłoni, jakie są wrażenia sensoryczne. Jeżeli widzimy, jeżeli czujemy, że ona jest taka bardzo delikatna, mięciutka, no to jest to właściwa szczoteczka.
Miękka, delikatna, tak?
I oczywiście szczoteczek też nie używamy, nie szczotkujemy tej skóry codziennie. Wszystko zależy od stanu skóry, od potrzeb tej skóry, od wielu czynników, ale to naprawdę każda kobieta sama jest w stanie ocenić, czy jak często powinna taką szczoteczkę używać.
Używać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.